Nabrał na tyle na znaczeniu, że no, zaskoczył wszystkie sondażownie. To jest 6,5%.
Tak jest.
Czy ty sobie wyobrażasz, że wy jeszcze będziecie szli pod rękę? Bo widać między wami złą energię po prostu. Tam, to jest trochę jak małżeństwo, które się rozstało w dość toksycznej atmosferze. Czy ty sobie wyobrażasz, że wy jeszcze jako wspólny front, niekoniecznie gaśnicowy, tylko gaśnicowo jakiś, hulajnogowy, pójdziecie po Polskę?
Przed chwilą, znaczy dłuższą
Przed chwilą mówiłeś o tym, tak.
Wiem, wszystko jesteś w stanie sobie wyobrazić, nawet to, że będziesz papieżem.
chwilę wcześniej mówiłem, że jestem w stanie sobie wyobrazić. W związku z czym to również jestem w stanie sobie wyobrazić, natomiast w najbliższej przyszłości no nie mam takich planów. Natomiast to rzeczywiście jest nowe zjawisko. Nie spodziewałem się aż tak dobrego wyniku Grzegorza Brauna. Jeszcze nie wiem, co z tym zrobić, natomiast też się nie zgadzam, że wynika to z jakiegoś braku mojego radykalizmu. W niektórych tematach, które poruszał Grzegorz Braun, również byłem radykalny. Zabierałem bardzo radykalne stanowisko w sprawie chociażby Netanyahu, w sprawie morderstw, ludobójstwa w strefie Gazy. Pojechałem do Lwowa pokazać, w jaki sposób Ukraińcy dalej czczą Banderę innych ludobójców, więc w tych ważnych niektórych tematach byłem radykalny.
Ale